Wyłaź kurwa stamtąd. Długo tam będziesz mieszkał? Halo soczek, wyjdziesz na dwór? No weź wyjdź, nie pierdol. No proszę. No dawaj, dawaj, no kurwa mać, no. Co ty w domu robisz? Ja pierdolę. W domu ludzie umierają. <clears throat> Ale ty jesteś nygus. Oj soczek, co i matce weszło, to i córce wyjdzie. Kurwa. Proszę, wyjdź, ja pierdolę. Mama ci nie pozwoli, ej.
Wiem, dusi się. No wiem.
Wychodzisz. Dobra, to chodź, pójdziemy na piwo. Ej, zapomniałeś ty domu se zamknąć. Zamykaj tę chałupę, ej.
Zadzwoń do mnie.